Ho, ho, ho! Witam na kolejnym vlogu. Z tej strony szef Crazy Wizard Pyro. Po raz kolejny na łonie natury, tylko tym razem w wydaniu zimowym, jak widzicie, moi drodzy. No i cóż, ogólnie nagrywam tego vloga w takim wydaniu ze względu, że już nadchodzą święta. szóstego grudnia już minął, także mam nadzieję, że dostaliście wymarzone prezenty. Czy to młodzi, czy to starsi. No i cóż, moi kochani, no, postanowiłem właśnie nagrać takiego zimowego vloga, żeby życzyć wam, tak na wszelki wypadek, gdybym nie miał czasu albo internetu, ponieważ od wczoraj mam szybki internet. Także życzę wam wszystkiego najlepszego, zdrowych, wesołych, spokojnych i radosnych świąt. No i oczywiście jak się uda, złożę wam jeszcze życzenia, ale to już zależy wszystko od internetu i od sieci Play. <laughs> Także mam nadzieję, że spędzicie te święta radośnie z rodziną. Przede wszystkim zdrowi, bezpieczni, szczęśliwi. No i tutaj też właśnie co do tego vloga, spóźnione życzenia urodzinowe dla Krzysztofa, mojego imiennika. Krzychu, Body Christ, pamiętaj, sto lat zawsze z nami oczywiście. Mordko, twoje zdrowie, stóweczka. Naprawdę, Mordko, piękny wiek, niedużo starszy ode mnie, także jeszcze jesteśmy młodzi, mordo, bo ja się czuję młodo, więc ty też jesteś młody, pamiętaj. Jeszcze jesteśmy młode mordy, a nie żadne dziadki <laughs> siwiejące z siwą brodą. No i cóż, no. sto lat Body Christ oczywiście ode mnie jak najbardziej, od całej ekipy, od moich znajomych, od mojej matki, która uwielbia twoje live'y, kiedy wbija na przykład do mnie, jeśli jestem w domu. I na przykład odpalam twojego live'a, to moja matka, o, Body Christ jest na live'ie. No to, to wiesz, ona lubi. Twoje nutki zwłaszcza. No, no ale kto nie lubi? Tylko idioci. <laughs> Bez gustu muzycznego. <laughs> No, także cóż, mordki. Żeby nie przeciągać, chociaż w sumie, no mi jest ciepło w stroju Mikołaja. Zresztą ogrzewanie jest takie, no, no troszeczkę tak, no brakuje tro-, troszeczkę czegoś powyżej czterdziestu, ale mrozu nie ma, także Mikołaj nie wymaga jeszcze tych silniejszych dawek. Także mordki, teraz wasze zdrówko, wszystkich oglądających. Obyście miło spędzili właśnie święta. Co do Sylwestra, to jeszcze będę na pewno na YouTubie. Ale a propos, jakby już wcześniej tak zapowiedzieć, to Ja postaram się właśnie nagrać jakieś filmy, postaram się, chciałem vloga nagrać Sylwestra, ale do tego potrzebuję osoby, która by mi z tym pomogła, a to nie będzie łatwe, bo mamy pandemię, bo mamy o, zakaz. Na Wigilię trzeba, bez, dzień wcześniej przed Wigilią trzeba karpia zabić, żeby więcej ludzi było na Wigilii. Zamiast pięciu trzydzieści, bo jest stypa z powodu karpia. A tego memat pewnie już widzieliście. <laughs> No. No cóż, mordki, żeby nie przeciągać, bo tam ktoś idzie i się dziwnie patrzy. Właśnie idzie jakiś koleś z psem. Może będzie widać. O. Nie wiem, czy widać tam. Tam w oddali. E? No już przeszedł za drzewo. Ale ogólnie gościu dziwnie się patrzył. Widzi Mikołaja. Wyobraźcie sobie, postawcie się na, gość, na, miejsce, na miejsce tego gościa. Idziecie sobie lasem. Pruszy śnieżek, jest troszeczkę ciemnawo, chociaż czternasta dopiero. I ogólnie na spacerku z pieskiem widzicie świętego Mikołaja, który sobie popija piwko w środku lasu. <laughs> No cóż, dobra mordki. No i też jeszcze pozdrawiam oczywiście jak najbardziej wszystkich moich oglądających. Lajkujcie, subskrybujcie, bo na tym mi zależy. Ja na tym nie zarabiam, ale mnie to motywuje po prostu i też ładnie to wygląda na kanale. Bardzo daje to mi dużo motywacji właśnie, żeby robić coraz bardziej zwariowane rzeczy. Im więcej jest lajków i więcej subskrypcji, tym bardziej popieprzone rzeczy będę robił. Znaczy popieprzone, pozytywnie popieprzone. Zapomniałem o tym wspomnieć. Także mordki, żeby nie przeciągać, żeby was nie zanudzać, wasze zdrówko. Wszystkich, którzy grali ze mną w Robloxa i wytrzymali ogólnie nutki Cypisa i nie tylko przez całą noc. No i też niektórzy tam trochę też... Mhm. Także ho, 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 Happy New Year. No. Do zobaczenia na kolejnym vlogu, mordy. Trzymajcie się zdrowo i ciepło. Pa!